Ojejku, jaki piękny dzień, żeby żyć. Jaki jestem szczęśliwy, że mam swój... Kurde, nie...
Nie, to nie, to nie jest dream.
Cio, cio, cio. Każdy cicho robi intro. O Jezu, jaki dobry dzień, żeby żyć. Mam sp... Gdzie poszedł bezdomny człowiek, którego miałem użyć do intra? Nie, to by... <laughs> To mogło być takie śmieszne. Nie, ja się po niego wracam. Ach, cóż za piękny dzień, żeby oglądać telewizję, ale może, może wstanę, bo moja leniwa dupa już śmierdzi, jest totalnie zdrętwiała siedzenia w jednym miejscu. E, Sprawdzę, co tam na polu, zobaczę, co tam u sąsiadki. Ma pani trochę cukru? Chyba sąsiadce się nie podoba, że zostawiłem telewizor włączony. Ała! Proszę pani, co z taką agresją? O kurde! O! O nie, dobra, nie może być dowodów. Więc ją pobija, aż nic z niej nie zostanie. Chyba nie żyje. No wyłaź! Nie masz tego cukru, bo już tyle go chlała, że teraz taka gruba jesteś. No wyjdź! Czemu twój tłuszcz aż się kurde wlepił w ścianę? No nie. Cóż, trudno, to po prostu tak to zostanie. I tak to nie wygląda na nic wielkiego, wygląda jakby po prostu najzwyczajniej. Za dużo zjadła, zignorujmy krew na jej twarzy. Dawno się nie widziałem z moim odwiecznym kolegą Batmanem. Ciekawe, ciekawe co u niego. Ciekawe gdzie, gdzie jest Batman.
To, to, <laughs> mam, mam się teraz przywitać, że...
<laughs> Batman robi intro.
Ej,
Okej. Jesteś bardzo szczęśliwy, Batman, właśnie ktoś mi przejechał i wysłał mnie do szpitala automatycznie.
Jeśli, jeśli faktycznie jesteś w szpitalu, to to ja idę do ciebie.
Okej. O mój Boże! Co jest nie tak z tą dziewczynką? Policja, halo! Łapcie ją! Przyjechała mnie właśnie Batman! Ta dziewczynka mnie właśnie przejechała.
Dobra, słuchajcie mnie.
Dogonimy ją na spokojnie.
Weź, weź samochód policyjny, bo gościu, gościu umarł. Rekwiem ten pojazd.
Kurde.
Nie należy do nikogo w tej chwili.
They see me rolling.
Jak pójdzie, możemy wymienić mu opony, bo jedna, jedna jest ewidentnie zniszczona. Możemy zmienić jego kolor, żeby nie było, że ukradliśmy samochód.
Nie no co ty. Tokyo Drift!
<laughs> Okej.
Nie no co ty, myślisz, że tą stroną pojechali?
Myślę, że to był moje lagi mi podpowiadają, że tak. Cholera.
Jeszcze czerwony księżyc, to znaczy, wiesz, bo ta czerwień jest taka sama jak kolor wina, to znaczy, że musisz się napić przed jazdą. Tym bardziej jak, jak prowadzisz wóz policyjny.
Czekaj, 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 stój, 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 stój. Stój, nie chcę się...
Nic nie klikam, kubek.
<laughs> Okej.
Myślisz, że da mi teraz pieniądze? Okej, jestem przy apartamentach, nie, nie, nie znajdziesz raczej.
<clears throat> Widzę.
O, okej, dobra, wchodzę do cafe.
Bad driver! Batman, musimy ukraść kolejny wóz policyjny.
Dobra, czekaj. E. Kartę nie widząc. Daj, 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 daj.
Ale musimy uratować tych ludzi. O nie, clown z Koszalina! <laughs> Nieważne, nie piszę się na to, Kubek. Pomocy! Rozpoczął kolejną grę, teraz ja jestem youtuberem, który jest w to zamieszany. Nawet nie mieszkam w Koszalinie. Bo nie widzi mnie. A i teraz, i teraz, i teraz kto kogo nawiedza, śmieciu. Widzę cię. A idź tylko do domu, podążę za tobą.
Grasz, to jest bot.
<laughs> Ja idź sobie, to chyba mógł być bot.
Daj do nas dołączył, ale nic nie mówi w ogóle. I to chyba był bot, więc to nie było.
No bo jeszcze go nie widzieliśmy. Musimy do niego zadzwonić, tak działa R P. E, dring, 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 dring. Nightmare, nightmare, halo?
Szczać mi się chce.
<laughs> Przepraszam, co?
Okej. Okay. Nie
Nieważne.
Czy ty powiedziałeś, że tobie chce się szczać?
na nowo.
Tak.
Co ja jestem, kurde, za, <laughs> za, jakiś kurde hotline, gdzie możesz zadzwonić i się naszczać do telefonu?
Chyba muszę.
O, online kibel, kurde, telefoniczny? Halo, halo, chcę wynająć jedną toaletę, jeden pisuar. Dobrze, to będzie jedynka czy... <laughs> Że, żeby się wysikać, kliknij jeden. <laughs> Żeby się wysrać, kliknij dwa. Żeby się wysikać, kliknij jeden. <laughs> Żeby się wysrać... No ja to raczej wytnę z filmu, to nie było w ogóle śmieszne.
Czy wy nagrywacie?
Tak.
<laughs>
<laughs> Teraz ogarnę.
Jakiś bezdomny jest zmasakrowany.
No nie! Kto mnie młotkiem tucze? Czemu mnie janitor młotkiem tucze? To nie jest twoja praca. Wiesz, co mi w tej chwili kasir powiedział? O mój Boże, kup troszkę mleczka z lodówki. To ci pomoże, kiedy jej janitor mnie dosłownie tucze młotem.
Pomocy. Potrzebujesz pomocy? Chcesz w The Store?
Tak, w zielonym. No nie!
Ja mam The Store.
Chłopie bierze na zewnątrz, mnie zostawił, kurde, na zapleczu. O kurde.
Mm, Przy namiotach.
Przy namiotach? What do you mean przy namiotach? O nie, Pennywise! A nie, to Clown z Koszalina. Myślałem, że to rzeczywiście skin Pennywise'a.
To... Okej, umieram.
O kurde.
E, szpital.
Kurde, nie mam wanteda, zostaw mnie, babo. Policjanci mnie hejtują, bo jestem czarny.
<laughs> Masz w help opisane. Możesz albo być...
Kubuś! Kubuś! Znaczy Bartek! Batman! Aaaa! Pomocy!
Biją nawzajem już, policjanci.
Ej, no way.
Nie patrz na czat.
On nie chciał.
<laughs> Chyba będę musiał to wyciąć. Ojoj.
Warhammera to Warhammer.
O mój Boże, szatan.
Warhammer.
On ucieka ode mnie. Czemu szatan ucieka od nas? Co my robimy nie tak?
Byliśmy opuszczeni Pozi.
Kyrie eleison.
Home sweet home.
Odgramy, dobra. Dobra, Kubek? Usiądź. Ja jestem krzyżyk. Eee, no to... Wracaj tu! C jeden.
B dwa.
B dwa powiedziałeś?
Tak. Po prostu środek, okej.
Mam pałkę, mam
Okay.
Okej.
pałę, mam pa...
A trzy.
Mam pałę. I to długą.
Przestań. Nightmare. Deorientujesz nas. Dezorientujesz nas.
Jest tak, tak. No to... E, czy C jeden, znaczy przecież miałem środek zajęty, co?
Bije się z policjantem, bije się z policjantem.
Dobra. E, C jeden zrobiłeś, aha, okej.
Mhm.
A czy będzie po drugiej stronie? Tak. Okej, dobra, czyli A jeden.
Zmasakrowałem policjanta, czy to dobrze, czy to źle?
C trzy.
Ej!
<laughs> No i gdzie się teraz ruszasz?
Da się tutaj finiszować?
Ej, miałeś C jeden, więc muszę zrobić C dwa, żeby to zablokować.
Jak się finiszuje ludzi?
Okej.
E, B.
Miał tak Q.
No to... B trzy wygrałem.
Wygrałeś?
No.
B dwa. <laughs> Też wygrałem. <laughs> Nie wiem.
Ale mało mam tylko siedem.
<laughs> B dwa i B... Dobra, czekaj, review the footage. Czy nam się nic nie pomyliło? Czekaj. Tokyo Drift! Free Birda muszę dać w montażu.
Nawet nie trzy paczki, okej. Można jeść, pewnie leczy. Pewnie, pewnie. Albo nie, nie wiem.
Ja kiedy próbuję uratować życie w prawdziwym życiu, ale mam złego aima.
Hmm.
Czemu on nie umiera, do jasnej cholery? Jak się teraz rozpędzę! Jak się teraz... O, już go nie ma. Przejechałem martwą kobietę. <laughs> Pomogłem, pomogłem mu tylko. Nie, no ja stąd idę. Kubek, uważaj, jest obok ciebie auto policyjne i ono robi bardzo nielegalne rzeczy.
Nie no, Crimson.
Kubek.
Faktycznie. A! A! Au.
Nie wiem, kto tym prowadził, Batman.
Wiemy.
Kubek, mogę to już przestać nagrywać?
E, jak chcesz.
Czy ja sam...
Leave me alone! Ah!
<gasps> Nieważne, dostałem coś, Kubek.
I po prostu stałem. I przyszłem obok tego, że ktoś zmasakrował.
No, nawet mnie nie, nie dotykał mnie. Nie dotykał mnie w ogóle. Nie dotykał mnie.
Chłopie.
Duchy są realne.
Nightmare, Nightmarze! W mojej ekosferze! W mojej ekosferze, dzień dobry! O, panie. Ile potrafisz prowadzić, co nie? Nie, nie rozbijesz nas.
Nie, no co ty.
Respimy się na wyspie, na której, więc tego się...
O mój Boże, kobieta. Czekaj.
Czekaj, prosto z mostu, odsuń się, Nightmare.
Gościu ma, gościu ma Great Sword.
Uciekaj! Szybko! Nic nie było.
Dajemy mu broń.
Mhm. Co się stało?
Idę pracować.
Mogę ci pomóc w pracy.
A, jestem wanted. Jestem wanted.
Oj, oj, oj. To idziemy pracować w inny sposób.
Pierdolę to.
Proszę pana.
Skąd ty kupiłeś ten młot?
Znalazłem go na construction site.
Ma sens.
Okej, to prawie mi zrobiłem. Super.
Kurde, ma mnie. Tu mnie ma. Nightmare, no pomóż! Nightmare! Gdzie ty jesteś? Pomocy! Nightmare! Biegnij! Biegnij! Nie chcę tych itemów stracić! Proszę! Bij chłopa! Bij dziada! Bij go! Bij go jak nigdy, jak nigdy jeszcze! Proszę, wyobraź sobie, że to twoja przyszła żona.
Du, ej, gościu powiedział Duolingo, żeby zdobył...
Czemu ty masz threat zero, ja mam sześć na dwa?
<laughs> Ja mam Fred Zero za to. O nie!
O mój Boże, Taliban przyszedł.
Bardzo straciłem wszystko.
Umarłeś?
No!
No, jak wiesz.
Dobra, jest okej z tym młotem.
To jest dom zajęty przez bezdomnych.
Ej, bo ja w tej chwili wybijam całą rodzinę, nie? Jesus Christ.
Ej, zacznijmy od nich.
Ha?
Zacznijmy, zacznijmy. Ej, dobra, jest jeden psychol, jest jeden psychol. Pomóż Nightmare.
Ma łopatę.
O Jezu.
Okej.
O, w buty.
Czemu jej stara jest taka wszechpotężna?
Nie żadnej misji oddał.
Trudno, zabiłem ci już córkę. Jak ucieknę, to i tak wygrałem. Widzisz ty N P C-cie?
I drugiego bitcha.
Skoki ci zajmują sto lat. O Jezu. Skoki ci zajmują sto lat, a mi nie.
Oczywiście mam tego trudniejszego.
Wyprzedzę cię. Już będę w totalnie innym mieście.
Nie zabijaj tylko chłopa albo bied, biedak.
Kiedy ty dopiero przejdziesz ten płot. Twoje trudy pójdą na nic. Twoja córka nie zmartwychwstanie.
Nie.
Wykrwawia się w szpitalu. Znaczy w domu, w sumie nie w szpitalu.
Zranisz mnie własnym ciałem.
Wykrwawia się w domu, a ty tu mnie gonisz z patelnią, a nie dzwonisz po ambulans.
Nie, nieważne.
Ale z ciebie matka.
Umarłem.
Starego też w domu nie ma, widać czemu poszedł. Przepraszam?
O ile jakieś znajdę.
Nie przyjechał. Tu miałem sledgehammer. Nightmare!
No chłop sobie stoi, tak, na otwarciu. Patrzy na ten samochód.
Kończę nagrywanie.